Monika Romańczuk z Książnicy Zamojskiej to osoba, która jest autorką ilustracji do Sowy Wolumeny. Tutaj zrobimy takie zbliżenie i pokażemy tą najnowszą publikację, bo to są nowe przygody Sowy Wolumeny. Tekst napisał Piotr Piela, którego słyszymy w tle, bo Państwo pewnie wiedzą, trwa giełda książki regionalnej, a my rozmawiamy z panią Moniką, jak te ilustracje powstawały, jak te rysunki, które może najmłodszy czytelnik zobaczyć, zachęcają przede wszystkim do tego, żeby poznać tę historię Sowy Wolumeny.
Tak, nasza sowa Wolumena to jest maskotka Książnicy Zamojskiej. Już tutaj nie będę powtarzać całej historii, bo pan Piotr opowiedział dosyć dokładnie, ale ta maskotka nasza występuje w serii postów Biblioteczne sceny z życia Wolumeny między innymi. Stworzyliśmy też w Książnicy Zamojskiej dwie części książeczki. Sowa Wolumena i Pomieszanie w bajkach, i w tym roku wydaliśmy właśnie tą publikację Nowe przygody Sowy Wolumeny. Jak powstawały ilustracje? Powstawały bardzo różnie, zgodnie z pomysłem. Miały być, miały być to ilustracje przedstawiające Zamość, różne zakątki Zamościa i miały towarzyszyć między innymi dzieciom tutaj w spacerach po Zamościu. Niektóre z ilustracji powstawały przed tekstem, było bardzo różnie z tymi scenami, a niektóre były tworzone już na podstawie tekstu. No i co mogę zdradzić z kulis powstawania książeczki? To, że na pewno treść powstała dużo szybciej niż ilustracje, bo były takie dosyć pracochłonne. Ilustracje nie powstawały w tradycyjny sposób na papierze, tylko były tworzone na tablecie w formie elektronicznej od razu, żeby sobie trochę ułatwić pracę, bo wiadomo, że wtedy nie ma rozstawiania całych materiałów, jest mniej bałaganu, a z tego względu, że mam małe dziecko, to wydało mi się to po prostu dużo mniej kłopotliwe. Ale nie obyło się bez małych problemów, dlatego że kiedyś po otworzeniu ilustracji okazało się, że właśnie moje dziecko zamalowało mi jedną. Także zdarzały się i takie wpadki. Później ilustracje były opracowywane przez pana grafika, książka poszła właśnie do składu, tutaj też była trochę przeprawa, dlatego żeby porozumieć się co do tego, jak ma wyglądać ta ostateczna wersja, ale mamy nadzieję oczywiście, że wszystkim się podoba to, co powstało.
Mamy okazję, będąc na giełdzie książki regionalnej, poznać też techniki, techniki, które pokazują, jak te książki są składane, jak one są tworzone od kuchni. To nie lada wyzwanie, bo pani ma o tyle łatwiej, że ma takiego najmłodszego krytyka.
Tak.
On powie, podoba mi się, nie podoba, mamo, a to po co, a po co, a dlaczego?
Tak.
Więc te pytania na pewno padają podczas powstawania takich ilustracji. Jakie tutaj zostały też użyte techniki, żeby ten rysunek jednak był precyzyjny, żeby był zgodny też ze stanem rzeczywistym?
No na pewno trzeba było y, zrobić sobie taki spacer po prostu po Zamościu, wybrać odpowiednie sceny.
Też nie ukrywam, że tworzyłam sobie zdjęcia, którymi później się posługiwałam przy rysunkach, pomagałam sobie, żeby odtworzyć jak najbardziej wiernie wszystkie szczegóły. I między innymi skupiałam się na architekturze. Trzeba było dobrać odpowiednio kolory i wiadomo, później już w opracowaniu u grafika książka została, zostały te sceny dopasowane do tekstu, tak żeby wszystko wyglądało starannie i ładnie i było miłe w odbiorze.
Monika Romańczuk, autorka ilustracji do książek o Sowie Wolumenie, ale to nie koniec, bo Książnica Zamojska dalej wydaje swoje publikacje i tworzy coś nowego, również na przyszły rok.
Tak, będziemy wydawać między innymi kalendarz na dwa tysiące dwudziesty szósty rok i tutaj też jest pomysł wykorzystania rysunków, dlatego że reklamy będą właśnie w formie rysunkowej. Można do nas się zgłaszać, chętnie jeszcze przyjmiemy reklamodawców, którym takie rysunki wykonamy.
Zapraszamy. Dziękuję za rozmowę.
Zapraszamy.